Suzuka, Japan. This circuit is based on a figure eight design and has a high number of turns, so try not to get tied up in knots. The frequent corners offer many overtaking opportunities, so bide your time for the right opening.
Witajcie towarzysze, witam was w F jeden dwa tysiące dziewięć i witam Robert Kubica zaczyna z fenomenalnego pierwszego miejsca. Zrobiliśmy taką powtórkę, chociaż no z powtórką to nie nazwał, bo pojechaliśmy chyba nawet szybciej niż Pe- Petrow w dwa tysiące dziesiątym roku, to znaczy Robert Kubica pojechał szybciej. No i witamy na torze Suzuka International Circuit, ale nim zaczniemy opowiadać historię tego wspaniałego obiektu, zaczynamy wyścig o Grand Prix Japonii. Czy Robert Kubica będzie w stanie przejechać? No jak na razie dobry start, lepszy od Buttona, więc jest dobrze, jest dobrze. Teraz jest moja ulubiona sekcja esek. No zostały już trzy wyścigi do końca. Yy, filmik, yy, oczywiście w sobotę. Się będę mógł wypowiedzieć na temat, y, tych części. No Robert Kubica fenomenalnie jedzie. No tutaj widzimy, y, w tych okolicach niestety, no bo w dwa tysiące czternastym, jak oglądacie, ogląd-, wiecie, w dwa tysiące czternastym roku odbyło się Grand Prix Japonii w tym to miejscu, co nie jest niczym zwykłym, niestety na tym zakręcie chyba siódmym miał wypadek jeden z najbardziej, jeden z obiecujących zawodników, Jules Bianchi, jechał w Marusi. Jechał na pozycji siedemnastej, no i po tym jak, e, Sutil albo Quatires, nie wiem, jakiś Sauber na sto procent, e, wypadł z drogi okrążenie wcześniej, pod sam koniec wyścigu, który był, e, bardzo mokry, no Jules Bianchi nie opanował samochodu, no i wjechał pod dźwig. E, zginął siedemna-, e, o dziwo siedemnastego sierpnia, czy niestety nie zapam-, nie zapisałem sobie daty. No ale niestety no zginął po roku w dwa tysiące piętnastym roku. Nie wiem, jestem pewien, że sierpień. Postaram się napisać sprostowanie w komentarzach. Więc cóż, e, Grand Prix Japonii odbywany jest od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku.
You're in P one. Ten laps to go.
E, e, pierwszy wyścig, jeśli kojarzycie, siedemdziesiąty szósty to było na torze w Fuji, e, International Speedway, gdzie odbył się fenomenalny pojedynek, bo to był ostatni Grand Prix pomiędzy Huntem i, y, Laudą. Lauda, który praktycznie e, miał potężny wypadek na Nürburgringu czy Nordschleife, chyba bardziej Nordschleife będzie odpowiedniejszą nazwą. E, ledwo użył życie, miał, miał walczyć z Huntem o tytuł mistrzowski, no i jak nie wiem, jeśli nie oglądaliście filmu Rush, a chcecie go oglądać, a nie znacie wyników sezonu, to sobie e, szybko cofnijcie do tak, no przez no, o dziesięć sekund albo może piętnaście, o piętnaście sekund. Okej, cofnęliście, no Hunt wygrał, bo Lauda się wycofał. A film jest świetny, polecam. Dobra, mam nadzieję, że te piętnaście sekund minęło. No i cóż, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym po raz pierwszy odbył się na tym torze na Suzuce International. Teraz przejeżdżamy przez słynny zakręt sto trzydzieści R, na którym Fernando Alonso wyprzedził Michaela Schumachera. Jak sam później powiedział, ten manewr był manewr, był przygotowywany tak parę okrążeń wcześniej, no ale zapomniałem roku, bardzo przepraszam za ten swój nieprofesjonalizm.
Stop this lap. Pit stop this lap.
No i cóż, osiemdziesiąty siódmy od dwa tysiące dziewiątego roku, czyli od tego sezonu, który jest w tej grze, miał się odbyć na przemian wyścig z Fuji, bo w dwa tysiące ósmym i siódmym na, właśnie na Fuji się odbywało.
Heidfeld is in for his stop.
No i cóż, y, jednak Fuji się wycofało z tej propozycji, no i od dwa tysiące dziewiątego roku Grand Prix Japonii jest rozgrywane na torze, no, na, no na tym, no na Suzuce. Zapomniałem nazwy, no cóż, co jeszcze? No można powiedzieć, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym to też pamiętny wyścig, ponieważ oj, do dwa, do dwa, był pojedynek pomiędzy Laudą, nie Laudą, to był Senna kontra Prost. Pojedynek kierowców McLarena, to była dominacja tych zawodników, chyba wygrali piętnaście wyścigów jako konstruktor, no zdominowali rywalizację. No i właśnie za chwilę będziemy jechać po, na tym ostatnich okrążeniach. Senna musiał wyprzedzić Prosta, żeby zdobyć tytuł mistrzowski.
Barrichello is closing the gap.
Niestety w tym momencie, o właśnie na tym zakręcie, Prost, Sen, Prost uderzył Sennę i Senna wycofał się z wyścigu. To znaczy Prost się wycofał, Senna się nie wycofał. No i ale został zdyskwalifikowany, bo w F I A Francuzi byli i to była taka polityczna, no i oczywiście Prost po tym wyścigu yy, odszedł od, jak to powiedzieć, od McLarena i przyszedł do Ferrari.
We've got refreshers tires, refuel, and have you back on the track in no time.
No i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, tysiąc dziewięćset dziesiątym W sezonie, no nawet będziemy mieli samochody w F jeden dwa tysiące dziewiętnaście z tego sezonu. Yy, stała się taka sama sytuacja, a dokładnie na tym zakręcie na okrążeniu startowym, na pierwszym okrążeniu, gdzie tu właśnie Senna yy, specjalnie w je, tak przejechał, żeby odpadł z wyścigu z Prost i on, przez co Senna zdobył mistrzostwo. Jak później się okazało, nie był dumny, ale zrobił to celowo. No i co tam? Teraz powiedzmy tam bardziej odejdźmy i przejdźmy teraz do naszego Robercika. No jak na razie prowadzimy wyścig cały czas. No i najlepszą pozycję, jaką Robert zajął, to było na torze w, e, w Fuji w dwa tysiące ósmym roku. Zakwalifikował się szósty, a wyścig skończył na drugiej pozycji. Wygrał chyba wtedy Kimi Raikkonen.
Button is lapping faster than you.
O nie, Baton, Button jedzie szybciej ode mnie. To jest niedobra wiadomość. No i oczywiście dwa tysiące dziesiąty, Robert. Czwarte miejsce. Minuta trzydzieści jeden, pojechał szy-, sekundę szybciej w tej formule prawdziwej niż w tej, w której gram. No i tutaj bardzo da-, daleki czas, no ale w sumie zjechałem do boksu, no i znowu sto trzydzieści R. Tam widzimy yy, młyn, młyn, nie, to był, <laughs> Jezu, nie pamiętam jak się nazywa. Diabelski młyn. W Szczecinie właśnie taki zbudowali i zamierzam na niego pójść. Tam z daleka Button jest, no i
Last lap.
już, jak powiedzieliśmy, najlepszą pozycję. W debiucie w dwa tysiące szóstym już jechał w Suzuce. O mój Boże! Oj, popełniłem błąd. Popełnił Robert Kubica błąd. Jenson Button wykorzystuje sytuację. Zagadałem się, przepraszam. Postaram się go dogonić na S-kach, bo S-ki uwielbiam. Niestety nie mam z sześćdziesięciu klatek, mam pięćdziesiąt sześć. No i co, gonimy teraz, proszę państwa, kierowcę yy, Browna G P. Czy B-, Jenson Button będzie w stanie zwyciężyć? No zobaczymy, to by mogą być emocje do samego końca. No i tutaj gonimy Jensona Buttona. Będziemy może na sto trzydzieści R, bo widzę, że będzie szansa, tak mi się wydaje. Tutaj zwolnimy, tutaj jedziemy. No i proszę państwa, trzeba teraz zaufać naszemu silnikowi B M W. Czy silnik B M W będzie w stanie wyprzedzić?
Rosberg is closing in on you.
Uj, closing, closing. No to teraz powiedzmy jeszcze o rekordach, zanim go wyprzedzę, bo chociaż nie wiem, czy go Buttona wyprzedzę, ale po raz kolejny błąd, poważny błąd kosztuje nas punkty, no bardzo dużo, dwa punkty stracimy.
Oj, tutaj trzeba uważać, bo jak się wyjedzie za szeroko, no to rekordzistami na tym torze najwięcej zwycięstw zdobył Schumacher. Proszę Państwa, Button popełni błąd!
In front of you.
Co tu się stało, mój Boże? Robert Kubica, błąd za błąd i wygrywa wyścig.
Position one.
Button nie wytrzymał presji, o Jezus Maria. Co tu się stało? Mniej sekunda, fenomenalny finish tego wspaniałego Grand Prix. No i najwięcej zwyciężył zespół McLarena. Niestety McLaren na czwartej pozycji, no pierwszy Kubica, drugi Button, trzeci Nico Rosberg. Dobry wynik dla Williamsa. No teraz Williams nawet jakby zdobył trzecie miejsce, to by chyba świętowali bardzo do późna w nocy. Czwarty, piąty Sebastian Vettel, bardzo dobra wiadomość dla polskiego kierowca. Szósty Mark Webber, siódmy Rubens Barrichello, ósmy Nakajima, to dobry wynik yy, bohatera narodowego, to znaczy fa- faworyta wśród kibiców, który na pewno chciał zdobyć by dobry wynik, a ósme miejsce dla niego mi się daje, że Nakajima jest dobre. Dziewiąty Buemi, dziesiąty Fisichella, jedenasty Timo Glock, dwunasty Nick Heidfeld, trzynasty Kovalainen, czternasty Nelson Piquet, piętnasty Bourdais, szesnasty Fernando Alonso, siedemnasty Kimi, osiemnasty Jarno Trulli, dziewiętnasty Felipe Massa i dwudziesty Jarno Trulli. Teraz możecie zobaczyć tabelkę końcową, a ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i do zobaczenia w następnym odcinku. Będzie to już Grand Prix Brazylii. Czołem!